Film rozpoczyna się niepokojącymi scenami, w których młode dziewczyny są zmuszane do udziału w brutalnych rytuałach. Rosjanka nagrywa wszystko, podczas gdy niektóre dziewczyny zaczynają wykazywać oznaki demonizacji. Następnie akcja przenosi się do dziewczyny o imieniu Piper, która od urodzenia jest prawie ślepa z powodu rzadkiej choroby. Próbuje nawiązać kontakt z innymi dziewczynami, ale one unikają jej z powodu jej niepełnosprawności. Na szczęście przybywa nadopiekuńczy przyrodni brat Piper, Angie, i zabiera ją ze sobą. Później, gdy oboje docierają do domu, odkrywają, że ich ojciec zbyt długo nie wychodzi spod prysznica i nie odpowiada. W panice pędzą do drzwi i otwierają je nożem. Ku ich przerażeniu odkrywają ojca martwego na podłodze, pokrytego wymiocinami. Zdają sobie sprawę, że to przedawkowanie narkotyków, a Piper zaczyna histerycznie krzyczeć, gdy się o tym dowiaduje. Film przeskakuje do chwili później, kiedy rodzeństwo rozmawia z pracownicą socjalną Wendy. Informuje ich, że znalazła miłą matkę zastępczą, która jest gotowa zaopiekować się Piper. Angie nie chce jednak rozstać się z siostrą i obiecuje, że przejmie pełną opiekę nad nią, gdy za 3 miesiące skończy 18 lat. Wendy wyraża zaniepokojenie, ponieważ Angie w przeszłości okazał się trudnym dzieckiem, ale gdy Piper i Angie nadal nalegają, zgadza się porozmawiać z potencjalną matką zastępczą, Laurą. Następnego dnia rodzeństwo pakuje swoje rzeczy i jedzie do nowego domu zastępczego, który okazuje się być piękny i skromny. W końcu spotykają Laurę, która przedstawia się jako wesoła, kochająca zabawę kobieta. Natychmiast wita się z Piper, ale nie wykazuje zbytniego zainteresowania Angim. Wkrótce potem Angie dostrzega teksturowany dywan przeznaczony dla osób niedowidzących i pyta, czy jest on dla Piper, ale Laura wyjaśnia, że w rzeczywistości był on przeznaczony dla jej własnej niewidomej córki, Kathy, która jakiś czas temu tragicznie utonęła. W tym momencie Laura odbiera telefon od Wendy. Podczas rozmowy Angie i Piper wychodzą na podwórko, gdzie natrafiają na pusty basen i są zaskoczeni widokiem chłopca trzymającego zbyt mocno rodzinnego kota, Junkmana. Laura podbiega i wyrywa kota z jego rąk. Kiedy chłopiec się odwraca, Angie zauważa dziwny ślad pod jednym z jego oczu. Później tego samego dnia Laura oficjalnie przedstawia chłopca jako Olivera, wyjaśniając, że przyjęła go pod swój dach po tym, jak stracił oboje rodziców. Wyjawia również, że po śmierci Kathy chłopiec zaczął selektywnie milczeć, ale ma nadzieję, że pewnego dnia znów zacznie mówić. Tej nocy Piper dostaje stary pokój Kathy, a Angie jest zmuszony spać w ciasnej przestrzeni. Niemniej jednak akceptuje to i zaczyna wysyłać wiadomości do swojego przyjaciela o dziwnym chłopcu mieszkającym w domu. W tym momencie wchodzi Laura i próbuje nawiązać rozmowę, ale niezainteresowany Angie odwraca się, aby porozmawiać z siostrą przez ścianę. Kiedy jednak odwraca się z powrotem, jest zszokowany, widząc Laurę przeglądającą jego wiadomości, i szybko przeprasza za utratę panowania nad sobą. Laura mówi, że wszystko w porządku, ale kiedy wychodzi, pyta, czy Oliver naprawdę jest dziwakiem, pozostawiając Andy'ego bez słowa.
Po tym, jak wszyscy kładą się spać, widzimy Laurę, która przerażająco wpatruje się w Piper zza drzwi. Sprawdzając aktualną pogodę, idzie do salonu i ku zaskoczeniu wszystkich zaczyna oglądać filmy przedstawiające te same rytuały, które widzieliśmy w scenie otwierającej. Następnego ranka, kiedy Angie budzi się, z obrzydzeniem odkrywa, że zmoczył się, więc szybko pierze swoje ubrania. Następnie idzie wziąć prysznic, ale wciąż ma retrospekcję z dnia, w którym zmarł jego ojciec. Później tego samego dnia Laura zabiera rodzeństwo na pogrzeb ojca, gdzie zgromadziło się wiele osób. Po emocjonującej ceremonii, kiedy wszyscy opuszczają salę, Laura w szokujący sposób odcina kosmyk włosów zmarłego i zatrzymuje go. Następnie dogania rodzeństwo na zewnątrz i mówi Andiemu, żeby pożegnał się z ojcem. On wyraźnie nie chce tego zrobić, ale ona nalega. W domu dziwak Oliver zaczyna walić w szklane drzwi na podwórku, aż się rozbijają. Następnie wychodzi na zewnątrz z zakrwawioną ręką i próbuje otworzyć zamkniętą szopę, ale mu się nie udaje. W innym miejscu Laura w końcu przekonuje Andiego, żeby pożegnał się z ojcem pocałunkiem. Niepewnie schyla się i całuje go w policzek, ale szalona kobieta nalega, żeby pocałował go w usta. Andy czuje się z tym naprawdę nieswojo, więc Laura nagle sama całuje zmarłego. W drodze powrotnej do domu atmosfera jest bardzo niezręczna, więc Laura proponuje, żeby zrobili coś ekscytującego. Andy mówi, że chce się upić, a Laura jest zachwycona tym pomysłem. Gdy tylko docierają do domu, zaczynają pić na umór, grając w różne gry. Nawet Piper bierze kilka łyków, a cała trójka zaczyna tańczyć i krzyczeć, jakby jutro nie istniało. Później, gdy Piper zasypia, Laura i Angie prowadzą emocjonującą rozmowę. Ona wyjaśnia, jak bardzo była zrozpaczona po śmierci córki i że zrobiłaby wszystko, żeby tylko jeszcze raz usłyszeć, jak Kathy nazywa ją mamą. Z kolei Angie wyjawia, że jego ojciec go nienawidził i regularnie bił go w łazience. W przeciwieństwie do tego, nigdy nie podniósł ręki na Piper, ponieważ była jego ulubionym dzieckiem. Niedługo potem, gdy Andy również zostaje znokautowany, Laura po cichu idzie do jego pokoju i dodaje coś do jego butelki z koktajlem proteinowym. Co gorsza, udaje się również do łazienki, oddaje mocz do dzbanka, a następnie wylewa go na spodnie Andy'ego, aby wyglądało, jakby się zmoczył. Nie poprzestając na tym, sprawdza jego telefon i usuwa wszystkie zdjęcia Olivera, które wcześniej zrobił. Scena się zmienia i widzimy Laurę sprzątającą zabrudzenia z chłopca, zapewniając go, że będzie musiał jeszcze trochę poczekać. Chłopiec po prostu patrzy z pustym wyrazem twarzy, więc Laura pyta, czy nadal tam jest, w momencie, gdy pobliski kran zaczyna tryskać gorącą wodą. Kiedy Laura podchodzi do niego, lustro pęka. Rano Angie budzi się z pianą w ustach i moczem w spodniach. Szybko idzie do pralni, aby wyprać ubrania, ale spotyka tam Laurę i Piper. Przebiegła kobieta natychmiast zauważa mocz i ujawnia to Piper, wprawiając Andy'ego w zakłopotanie. Po jego wyjściu cicho mówi Piper, że Andy zachowywał się agresywnie poprzedniej nocy i że zaczyna się martwić o jego stan psychiczny.
Później dziewczyny wychodzą na zewnątrz, a Andy próbuje wziąć prysznic w łazience, ale wspomnienia o swoim złym ojcu uniemożliwiają mu to. Andy idzie więc na podwórko, odkręca kran i zaczyna się tam kąpać. Wkrótce zauważa Olivera ze swojego pokoju, który próbuje zlikwidować owada, a potem bez skrupułów zjada go jak lunch. Niedługo potem Angie idzie do pokoju dziwaka, aby nawiązać z nim kontakt, ale okazuje się, że jest on zamknięty. Chwyta więc nóż i ostatecznie otwiera drzwi. Andy kroi owoc i daje go chłopcu, aby zdobyć jego zaufanie. Jednak w szokującym zwrocie akcji Oliver zaczyna jeść nóż, co powoduje, że jest cały we krwi, więc przerażony Oliver natychmiast wyciąga nóż. Angie wyciąga chłopca, aby zabrać go do szpitala, ale Oliver nagle zatrzymuje się, gdy zbliża się do białego koła narysowanego na ziemi. Kiedy Angie szarpie go za linię, Oliver upada na ziemię i zaczyna drgać i histerycznie krzyczeć. Angie zauważa również symbol przypominający kult na brzuchu chłopca i wtedy chłopiec w końcu wypowiada swoje pierwsze słowa: pomóż mi. Nagle Laura wraca z Piper i biegnie w kierunku Olivera. Krzyczy na Andy'ego, dlaczego wypuścił chłopca, a następnie nakazuje rodzeństwu wejść do środka. Przerażona Laura zabiera Olivera do swojego pokoju i zaczyna oglądać tutoriale dotyczące demonicznych rytuałów, podczas gdy chłopiec na chwilę wraca do normy. W jakiś sposób udaje jej się go uspokoić, delikatnie pocierając jego czoło, a później karmiąc go kosmykiem włosów, które ukradła kilka dni temu. W następnej scenie Angie w końcu decyduje się wziąć prysznic w łazience, aby oczyścić umysł. Wkrótce pojawia się tam Oliver, ale Angie ma halucynację, że jest to jego zmarły ojciec i zaczyna panikować. Oliver tajemniczo mówi, że umrze w deszczu, a przerażony Angie poślizgnął się i stracił przytomność. Później Angie budzi się w szpitalu i natychmiast próbuje wyjść, ale kilku lekarzy go powstrzymuje. W domu zaczyna mocno padać, a samotna Piper idzie do pokoju Laury. Zaczynają oglądać stare filmy Kafi w telewizji i zbliżają się do siebie. Później Laura odwiedza Andy'ego w szpitalu i wyjawia, że doznał on wstrząsu mózgu podczas incydentu w łazience. Przyniosła mu prezent, ale Andy bardziej martwi się o swoją siostrę i namawia Laurę, aby nie wypuszczała jej na deszcz. Kiedy ona pyta dlaczego, Andy wyjawia, że widział w łazience swojego ojca, który dał mu to ostrzeżenie. Laura sugeruje, że mógł po prostu znów mieć halucynacje dotyczące ojca i obiecuje, że zawsze będzie trzymać Piper w domu. Jednak gdy tylko Laura wraca do domu, pierwszą rzeczą, jaką robi ta szalona kobieta, jest zabranie Piper na zewnątrz, aby pobawiła się w deszczu. Obie śmieją się i dobrze się bawią, tak jak kiedyś Laura z jej zmarłą córką. Po chwili prowadzi Piper do pobliskiej szopy i ubiera ją w stare ubrania Kafi. Następnie delikatnie pyta Piper, czy chciałaby tu zostać na zawsze, ale dziewczynka odpowiada, że ona i Angie planują wyjechać, gdy tylko skończy 18 lat. Wyraz twarzy Laury na chwilę się mroczy, ale wymusza uśmiech i mówi Piper, że ma jej coś do pokazania. Następnie chwyta ją za rękę i każe jej dotknąć czegoś w zamrażarce, a my z przerażeniem dowiadujemy się, że znajdują się w niej zwłoki Kafi. Następnego dnia Angie w końcu wraca do domu, ale jest wyraźnie zaniepokojony obrotem wydarzeń. Laura tymczasem przebywa w swoim pokoju z Oliverem, oglądając demoniczne rytuały, jakby to był jej ulubiony program.
Poradnik pokazuje trzy przerażające kroki: pochłonięcie starego ciała, naśladowanie śmierci i oczyszczenie duszy w nowym ciele. Po wykonaniu tych trzech kroków zmarła osoba wraca do życia. W tym momencie staje się jasne, że Laura próbuje wskrzesić swoją zmarłą córkę, używając tego samego demonicznego rytuału. Po tym Laura nagle zakłada perfumy Andy'ego i idzie do pokoju Piper, gdy ta śpi. Przez chwilę wpatruje się w dziewczynę, ale potem uderza ją i opuszcza pokój. Rano Laura oskarża Andy'ego o uderzenie swojej siostry, sugerując, że oszalał. On stanowczo zaprzecza, ale Piper twierdzi, że wyczuła zapach Andy'ego. W tym momencie Andy dostrzega Olivera stojącego na deszczu i zdaje sobie sprawę, że coś jest naprawdę nie tak, więc nagrywa filmik z chłopcem, ale przebiegła kobieta wyrywa mu telefon i go niszczy. Wściekły Andy popycha ją na ścianę i prawie uderza ją w jej żałosną twarz. Następnie namawia Piper, aby jak najszybciej stamtąd uciekli, ale ku jego zaskoczeniu ona odmawia i decyduje się zostać z Laurą. Andy zdaje sobie sprawę, że ta obłąkana kobieta już wyprała mózg jego siostrze, więc sam wychodzi z domu. Udaje się prosto do opieki społecznej, ale kiedy tam dociera, jest zszokowany, widząc plakat z informacją o zaginięciu chłopca, który wygląda dokładnie jak Oliver. Z drugiej strony Laura podwozi Piper do salonu gier, aby mogła rozpocząć swój rytuał w domu. W międzyczasie Andy konfrontuje się z Wendy i opowiada jej wszystko, ale ona również uważa, że oszalał po śmierci ojca. Wściekły rzuca plakat zaginionego chłopca na jej biurko i twierdzi, że Laura go porwała. Dowiadujemy się, że agencja nigdy nie sprawdziła przeszłości Laury i po prostu jej zaufała, ponieważ pracowała tu od 20 lat. W domu Laura odkrywa, że Oliver kompletnie oszalał, zdemolował całą kuchnię i jest cały we krwi, jak prawdziwy demon. Bez ostrzeżenia Oliver atakuje Laurę i odgryza jej kawałek dłoni, ale jej udaje się uciec i zamknąć się w pokoju. W biurze pomocy społecznej Angie twierdzi, że zaginiony chłopiec jest w domu Laury i błaga Wendy, aby przynajmniej poszła z nim i sprawdziła. W domu Laury Oliver jest tak głodny, że zaczyna jeść pyszny stół. Kiedy to nie wystarcza, zaczyna rozrywać własne ciało, aby zaspokoić głód. Wkrótce potem Laura wychodzi ze swojego pokoju i znajduje Olivera na deszczu. Ponieważ jest on ważną częścią jej rytuału, zaczyna rysować okrąg na lustrze, używając krwi ze swojej zranionej dłoni. Plan zaskakująco działa, ponieważ demoniczny Oliver natychmiast zostaje przyciągnięty do okręgu. Kiedy w końcu się uspokaja, Laura prowadzi go do szopy, aby mógł ucztować na jej martwej córce, rozpoczynając pierwszy etap swojego rytuału. W międzyczasie, gdy Wendy i Angie są w drodze do domu Laury, Angie zostawia serdeczną wiadomość głosową dla swojej siostry. Niestety okazuje się, że Laura ma telefon Piper i szybko zdaje sobie sprawę, że przyjeżdżają po nią. Zaczyna jak najszybciej sprzątać cały dom i przebiera się w czyste ubrania, aby ukryć swoje obrażenia. Niedługo potem duet dociera do domu, a Wendy postanawia porozmawiać z przyjaciółką na osobności. Laura wita ją, jakby nic się nie stało, i pokazuje jej cały dom, w którym nie ma nic podejrzanego. Tymczasem Angie staje się coraz bardziej niespokojny, więc postanawia sam poszukać informacji. Idzie prosto do szopy, wyłamuje kłódkę i wchodzi do środka.
To, co widzi, szokuje go do głębi. Barbarzyński Oliver ucztuje na zwłokach Kathy. W domu Wendy zauważa zakrwawioną rękę Laury, a w tym samym czasie Angie zaczyna ją wołać. Zdając sobie sprawę, że została zdemaskowana, Laura chwyta Wendy i błaga ją, aby nie wychodziła na zewnątrz, ponieważ próbuje sprowadzić z powrotem swoją córkę. Twierdzi również, że Piper musi zostać złożona w ofierze, ale zszokowana Wendy odpycha ją i wybiegła z domu. Angie prowadzi ją do stodoły, gdzie przeraża ją demoniczny chłopiec, więc oboje szybko uciekają. Niestety Wendy zostaje potrącona przez samochód. Biedna Wendy ginie na miejscu, a Angie odnosi śmiertelne obrażenia. Laura podchodzi do niego i brutalnie topi go w kałuży deszczowej wody, aż on również umiera. Teraz, gdy droga jest wolna, Laura zabiera Piper z powrotem do domu, aby dokończyć rytuał. Kiedy Piper jest zajęta przeciąganiem ciała Wendy, słyszy wołanie swojego brata, ale okazuje się, że to Oliver naśladuje jego głos. Ponieważ nie może go zobaczyć, dotyka jego zmasakrowanej twarzy i natychmiast zdaje sobie sprawę, że jest on potworem. Wkrótce potem pojawia się Laura i zabiera ją, ale Piper wie już, że ta kobieta jest zła, więc szybko biegnie do łazienki i zamyka drzwi. W środku Piper znajduje ciało swojego zmarłego brata leżące na podłodze i zaczyna płakać, przepraszając go. Wkrótce Laura otwiera drzwi i wyraźnie ujawnia Piper swój plan. Wyjaśnia, że umieściła anioła, czyli demona, w Oliverze, a teraz on umieści Kathy w Piper, ponieważ oboje są tacy sami. Laura mówi następnie, że aby rozpocząć rytuał, będzie musiała utopić Piper w basenie, więc przerażona dziewczyna próbuje uciec, ale jej słaby wzrok sprawia, że uderza w ścianę. Następnie Laura wyciąga nieprzytomną Piper z domu, a przy basenie pojawia się również ciężarny i opętany Oliver. Wrzuca Piper do basenu i przygotowuje się do utopienia jej w tym samym miejscu, w którym dawno temu zginęła jej córka. Tego dnia również padało, dlatego Laura tak długo czekała, aby odtworzyć śmierć córki. Piper robi wszystko, co w jej mocy, aby się bronić i w akcie desperacji krzyczy mamo, co uderza Laurę jak grom z jasnego nieba. Laura przypomina sobie dzień, w którym utonęła jej córka i zaczyna głośno płakać. Piper wykorzystuje tę okazję i ucieka z basenu. W pewnym momencie Oliver próbuje ją osaczyć, ale ona odważnie kopie go i ucieka stamtąd. Piper biegnie dalej, aż w końcu dociera do drogi, gdzie ratują ją niektórzy ludzie. W międzyczasie Oliver natrafia na własny plakat z informacją o zaginięciu, co przywraca mu poczucie człowieczeństwa. Celowo przekracza więc białe koło, ale znów zaczyna się konwulsyjnie trząść na ziemi. Z drugiej strony, zdruzgotana Laura idzie do szopy, bierze ciało córki i kieruje się do basenu. Wkrótce potem na miejsce przybywa kilku policjantów i znajduje brutalnie okaleczonego Olivera na ziemi. Ponieważ przekroczył on krąg ochronny, demon w końcu opuści jego ciało, a Oliver błaga o pomoc własnym głosem. Film kończy się, gdy policjanci otaczają Laurę w basenie, która wciąż trzyma swoją martwą córkę. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.